Jesteśmy na late night check-in, jedziemy jutro do Grecji, Chalkidiki. Mamy nadzieję, że się uda.
Siema, siema.
Siema, siema, late night checking, musimy się wyspać, jutro ruszamy do Grecji. Życzę nam powodzenia.
Siema, to jest nasza niezastąpiona faworytka. Jedziemy na ZŁOMBOL 2018, Chalkidiki, Grecja.
Ja Wam życzę takiego gładkiego przejazdu. Niech się nic po drodze Wam nie wydarzy. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się tak dalej. No i do zobaczenia na kolejnym Złombolu. Wszystkiego dobrego.
Disco, disco, partizani. Disco, disco, partizani. Party, party, partizani. Disco, disco, partizani. Party, party, partizani.
Nasza dzielna Skoda Taz dowiozła nas już do Budapesztu. Przekraczamy teraz Dunaj, aby obejrzeć zabytki. Jedziemy z rajdem ZŁOMBOL, charytatywnym rajdem, największą imprezą motoryzacyjną w Europie, aby nieść pomoc dzieciom z domów dziecka.
Właśnie jesteśmy w Budapeszcie. Zbieramy graty, jemy śniadanko i lecimy na Sarajewo.
Talk about God, why the white devil sneaks into your nose.
Mamy zapasowy silnik na dach.
Many promises you have made to your people. Clearing away, stepping on your friends' hands.
Do Polski wrócimy na trzech kołach hamujących. Innego wyjścia nie ma.
How far do you think that road is gonna take you?
Siema, siema, jesteśmy w Belgradzie.
You smile when you're asked to. Sorrow like never seen
Rozładował się, lodóweczka wyciągnęła wszystko.
this mask. Oh, How far do you think that road is going to take you?
Wszystko w jak najlepszym porządku.
Ruszamy do Skopji. Do zobaczenia na miejscu.
Aktualnie lecimy przez Serbię. Wczoraj w nocy wieźliśmy w Żuku WSK, bo koledze się zepsuła. No i pozdrawiamy wszystkich.
Waiting for responses. You wish to have a
Cześć, jesteśmy z Gorzowa, Polonez i MZK. To jest mój siódmy Złombol. Agata jedzie po raz piąty, January jedzie po raz drugi. Jesteśmy w Serbii, także przed nami jeszcze 250 km do następnego noclegu. Siema.
Mr. Magic Bus just keeps on going. Born tired and raised lazy. You've got quite a character.
Jesteśmy w Macedonii, jakieś 100 parę kilometrów za granicą serbską. Złożyliśmy właśnie auto, mamy świeży zacisk prawie, trochę porysowany. Jutro udajemy się na metę, gdzie będziemy świętować.
No, wypaliłem dziurę w tłoku. Także miałem dużo szczęścia, zgarnęła mnie znajome ekipy, konwój Żuków, Lublinów. Robiliśmy, no, kapitalkę. Silnik poszedł w pół, był wyciągnięty wał, wymieniony cylinder, tłok. I to był naprawdę fajny klimat takiej złombolowej rodziny, kiedy w sytuacji, która wyglądała trochę tragicznie, udało się to wszystko ogarnąć.
Uleciała rura wydechowa i staramy się ją naprawić.
Jedziemy już czwarty dzień, jesteśmy teraz w Skopji i lecimy na Grecję.
Także pozdrawiamy, widzimy się na mecie.
Do zobaczenia.
Jesteśmy w kanionie Matki w Macedonii i właśnie idziemy na łódkę. Takie z nas wilki morskie. No.
You wish to have a new start, but many things are out of grasp. Can't remember all the stops. Why your name sounds so great.
Jesteśmy już w drodze z Macedonii do Grecji. Po raz kolejny tankujemy.
Mr. Magic Bus just keeps on going. Born tired.
Siemka, właśnie wjechaliśmy do Grecji, zostało nam jedyne 250 km do celu. Widzimy się wieczorem, pa!
All day suck on manic depression. All nights push your starvation. And all
Hej, jesteśmy w Grecji, szczęśliwie dojechaliśmy bez większych usterek. Jest pięknie, słoneczko, 35 stopni.
What you put in your mouth makes all your money flow.
Udało się dojechać. Troszkę było przygód, ale jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, zadowoleni.
You were crowned
Cześć, właśnie dojechaliśmy Simpsonem Duo. Pozdrawiamy ZŁOMBOL 2018.
Przyjechałem dzisiaj po 23,5 godzinach ciągłej jazdy, <laughs> ale najważniejsze, że się udało. Piona.
Jesteśmy na mecie. Przepiękny półwysep Chalcydycki w Grecji i bezkres Morza Egejskiego. Tutaj, na tej plaży, zaraz w bardzo licznym składzie, bo aż ponad 700 ekip, które dotarło na miejsce, będziemy bawić się i świętować to, że dojechaliśmy.
Disco, disco, partizani. Disco, disco, partizani. Party, party, partizani. Disco, disco, partizani. Party, party, partizani.
ZŁOMBOL, największy rajd charytatywny na świecie i jego trasa, która prowadziła w tym roku z Katowic na przepiękny półwysep Chalcydycki w Grecji. Trasa, która miała okazać się dla nas bardzo trudna i wiele usterek, które spotkało uczestników po drodze, ale nie zostali z tym sami. Naprawdę pomoc, którą nieśli sobie nawzajem, była ogromna i serce rośnie, jak się na to patrzy.
Ale ZŁOMBOL to nie tylko praca na trasie, pomoc, naprawianie, tylko jedziemy z pomocą dla dzieci. Dzięki ciężkiej pracy Złombolowiczów, uczestników, którzy szukali darczyńców, udało nam się uzbierać 1 690 000 i to nie koniec.
Widzimy się za rok na kolejnej edycji.